Siema, no i kolejny traktor, bardzo fajny, taki, który wiele osób szuka. 516 Vario już w nowym kolorze. A więc na Profi Plusie jeszcze, zobaczcie, z nawigacją. A więc bardzo fajnie tutaj ładowacz sobie obsługujemy jeszcze z turem oryginalnym, fendowskim, więc to taka już... Zobaczcie, jak ładnie chodzi. Kurde, pięknie. Pięknie chodzi ten ładowacz. Pierwszy raz w nim siedzę, świeżo to przyjechało zupełnie. Zobaczcie, jak se śmiga. Aż przyjemnie. No, 164 konie, tak wyczytałem, że to ma mocy, 4 cylindry. Co jeszcze o tej maszynie? 7890 udźwig podnośnika, 6400 masa własna, więc to taka duża czwórka jest. Zobaczcie, wnętrze gabinet, lekarz jeździł. Zobaczcie, dywan ma na podłodze. No tak przyszedł z dywanem na podłodze, moi drodzy. Więc go tu nie ściągaliśmy. Macie dywan na podłodze w tym traktorze. Tak podsufitki wyglądają. Wszystko ładne. Radio Alpine na bogato, najdroższe. No z nawigacją jest Fendzior, bo to jest Profi Plus. Przed chwilą polskie menu wstawiłem. Zmieniłem język. Tu macie elektrozawory. Zobaczcie, wszystko elegancko, tu ładnie wygląda. Takie zadbane. Nie jest tam jakieś, czy tutaj ten podłokietnik też taki ładny. Także no zapraszam do oglądania, do testowania, do zakupu. No i co, no jedziemy. Vario chyba nie muszę przedstawiać skrzyni. Fendt już tylko Vario robi teraz. Jak to cichutko chodzi, no. No kierownica wskoczyła, bo ją sobie tu przestawiałem. Rewelacja. Rewelacja, wam powiem, że tym się jeździ. Cichutko, komfortowo, a tu mi ten nawiew trochę głośno chodzi. O, teraz już w ogóle cichuteńko. O, teraz słychać traktor w ogóle. Także no mówię, mamy, wrzucę mu ręczny. Mamy też ładne traktory. Bardzo ładne w ofercie. Staramy się kupować oczywiście jak najładniejsze. Fotel, zobaczcie, wszędzie dywan na podłodze. Się rzadko zdarza.
Jak to mówią, Niemiec tylko do kościoła jeździł. Nie no, śmieję się. Z ładowaczem FENT Cargo 4X75 546 528 opony. No ładne jeszcze, też dużo bieżnika, nie wiem. 60%, 70% nawet w porywach 65%. Przedni tuz. Bardzo fajna zabawka, dwa koguty. Nie wiem, czemu ten nie jest postawiony do góry jeden. No. Ładowacz fajny. To już naprawdę wygląda dobrze, wam powiem. Na euroramce, trzysekcyjny. Bardzo ciekawy traktor. Myślę, że on długo nie postoi. Elegancki jest Fendzior. Powiem, że teraz go tak oglądam dopiero. Razem z wami tu. No to świeżo przyjechało. Na szybko złączył ładowacz Fastera. Myślę, że sam ten ładowacz naprawdę grubą kasę kosztuje. 656 5 R38 tył. No tył jeszcze ładniejszy niż przód. Z 80% dobrze ma ten tył bieżnika. Komplet zaczepów tu mamy. Jest dolny, jest górny, automat jeszcze przesuwny na szynie. Tu macie 4 pary wyjść, hamulce jeszcze są hydrauliczne dodatkowo. Jest także pneumatyka dwuobwodowa, śruba rzymska oryginalna. No, mocny podnośnik, bo dwa siłowniki wspomagające. Tu mamy prawie 8 ton, bez 110 kg. No i co, 55 na godzinę skrzynia. O, ten jeden kogut trzeba podnieść, to będzie też ładnie wyglądał. A te błotniki mają taki kolor, to nie było malowane. Patrzcie, tu była jakaś naklejka, to nie wypłowiało, a tutaj wypłowiało, no. Tutaj już było tak mniej na słońcu, to tak to wygląda niestety, no. To nie było malowane. Że ten kolor tych błotników jest. No bo to jest plastik, a tam kabina jest wszystko metal. Tu gdzie najbardziej słońce świeci, to tak to płowieje. A możecie mieć zarzuty tylko do Fendta. Nie do mnie. No i co, zapraszam do oglądania, do zakupu. Naprawdę ładny egzemplarz. Wiem, że dużo osób tego szuka, także dzwońcie do Marcina, bo to jego Fendt. O cenę. Telefon w opisie. No i to tyle. Zapraszam do oglądania, do testowania, do zakupu. Pozdrawiam, do usłyszenia.